Witajcie w kolejnym odcinku związanym z egzaminem E dziewiętnaście. Jest to egzamin z poprzedniego roku, akurat ze stycznia, i dzisiaj sobie przerobimy część tutaj pierwszą, czyli naszą pneumatykę. To jest ten pierwszy punkt, który tu jest wymagany, czyli chociażby tutaj sobie zejdziemy, zejdziemy do tych wymagań, gdzieś powinno być podane. To podlega ocenie. O, tak, tu. Schemat połączeń elementów pneumatycznych. No i tutaj schemat podłączenia do sterownika P L C. My to będziemy wykonywać wszystko w programie Festo Fluid Sim. Tutaj mam podany już sterownik, pewnie to jest Siemens, więc tu się trochę to będzie różnić od tego, co ja będę podłączał, więc warto na to zwrócić tutaj uwagę, żeby po, po, po prostu potem nie pomylić się, bo każda szkoła ma inny sterownik, więc ja podłączam zgodnie z tym, co tu mam w programie, a wy podłączacie z tym, co macie przed sobą, że tak to można ująć. W międzyczasie chciałem Was zaprosić na naszego Patronite'a. Będzie link znajdował się w opisie, więc bardzo y, serdecznie dziękuję za jakiekolwiek wsparcie, które tam dacie. Y, proszę o udostępnienie w ogóle tego linku, jak możecie. Im większy zakres tutaj, jeśli chodzi o zasięg tego linku, to jest yy, dla nas lepiej, ponieważ możemy się przez to też rozwijać, jak oczywiście ktoś tam coś yy, wpłaci. Dobrze, przejdźmy więc w końcu do tego egzaminu. Tu mamy fajną tabelę, gdzie jest rozpisane wszystko, co potrzebujemy. Yy, ja sobie to po prostu teraz przeciągnę na drugi ekran i będziemy się zajmować, że tak powiem, tym, co tutaj jest przed nami. Wszystko oczywiście zgodnie z tabelą, potem będziemy to weryfikować. W pierwszej kolejności to jest zespół przygotowania powietrza. Może to być taki zespół, albo i też taki zespół. Damy tutaj ten bardziej rozwinięty zespół przygotowania powietrza. No i sobie go od razu tutaj podłączymy. Drugie to jest siłownik jednostronnego działania. No to bardzo prosta rzecz. Potem mamy tutaj elektrozawór trzy dwa normal close. On jest monostabilny z powrotem sprężynowym. Gdzie on tutaj jest? Mamy jeden trzy, powrót sprężynowy. Jedynie co musimy przerobić, to aby był elektryczny. Ok, to mamy. Co mamy? Zawór szybkiego spustu. No i ten zawór szybkiego spustu Jest tu. Ok. Pewnie go... Tak. Go trzeba podłączyć pod siłownik jednostronnego działania. Sobie go teraz tutaj podłączymy. O, tak to ma wyglądać. Druga kwestia to jest siłownik dwustronnego działania. Tutaj musimy podłączyć zawór. A, nie, przepraszam, mamy dwa siłowniki jednostronnego działania. I są też dwa zawory elektryczne. trzy, dwa. OK. Jeden i drugi jest. Jest jeszcze zawór dławiąco zwrotny, który musimy tutaj podłączyć. O, obracamy go sobie, bo mamy tutaj wytyczne, że yy, wysuwanie siłownika ma być, ma mieć możliwość regulacji, więc akurat tak też jest. Dobrze, tu mamy akurat pneumatykę zrobioną. Teraz musielibyśmy się zająć naszym P L C. Więc sobie wyciągamy nasz moduł logiczny, dodajemy napięcie, podłączamy, no i wyciągamy nasze komponenty. Mamy cewkę, dwie cewki konkretnie. Potem mamy przycisk. I ten przycisk jest normal open, monostabilny. OK. To będzie nasz start najprawdopodobniej. Znaczy to jest przycisk S jeden, więc pewnie to jest start. Czujnik pojemnościowy. Sobie tu musimy czujniki znaleźć. Te czujniki, gdzie one są? Tu. Dobra, pojemnościowy. Położenia tłoka. I to jest kontaktron. Potem jest magnetyczny i czujnik masy. Ten czujnik tensometryczny.
No i tu jest problem, ponieważ ja to zrobię sobie tak. A ten czujnik masy jeszcze P N P jest. Yy, no to możemy zrobić tak, że dam sobie ten i go sobie opiszę. Zaraz pokażę, jak to zrobię. Na razie tu podłączę te wszystkie inne elementy. Kwestia opisywania. S jeden, B jeden, tu kontaktron i B dwa, B trzy i B cztery. OK. Zasilanie jest. Jeszcze dwie lampki sygnalizacyjne. OK. I podłączamy dół. Zrobimy trochę więcej miejsca. No i podpiszemy Y jeden, też Y dwa, tu jest Y jeden, a tu jest Y dwa. No i teraz nasze lampki. Wkładam pole tekstowe, daję H jeden, kopiuję pole, tu daję dwa. No i kwestia rozwiązania teraz naszego czujnika masy jest następująca, ponieważ tutaj daję koło niego i wpisuję czujnik masy albo tensometryczny. O, czujnik tensometryczny. No i to powinien też uznać na egzaminie, ponieważ on nie ma jakiegoś tam znaczka z tego, co dobrze kojarzę, więc takie podpisanie jak najbardziej jest ok.
Też tak samo jest z czujnikiem temperatury P N P, z czujnikiem yy, może zanieczyszczenia powietrza. Tu może być po prostu ich yy, różne rodzaje, no i niekoniecznie mają tam jakiś umowny znak. Więc do tego trzeba tutaj się mniej więcej zastosować, żeby ewentualnie to sobie podpisać. Dobra, i tu mamy gotowy układ elektryczny i mamy układ pneumatyczny. Więc jakby nie patrzeć, mamy gotowe jedno z drugim. Tu sobie jeszcze tylko poprawię stylistycznie, żeby to wyglądało T S jeden. O, tu jest proste, bardzo fajne. Wiadomo, jeszcze jedna kwestia, taka uwaga, jak będziecie rysować układy, to ja zawsze doradzam, żeby było więcej miejsca no i było to bardziej takie przejrzyste, więc jak najbardziej, jak macie więcej miejsca, to żeby te przewody były też odpowiednio poukładane, żeby nie nachodziły na siebie. Wiadomo, pamiętamy też o, o odpowiednim rysowaniu, żeby tutaj takich krop, żeby tu przypadkiem kropki nie zrobić, bo to będzie błąd. No tak to w sumie układ bardzo prosty. Myślę, że bardzo proste punkty do zdobycia. W następnym odcinku będziemy przerabiać kwestię Grafcetu, no i potem programowania P L C. Jeszcze raz zachęcam do zapoznania się z naszym Patronite'em i oglądania naszych filmów, bo bardzo mogą pomóc chociażby zdaniu egzaminu. Dziękuję, ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć!